Siemano, witajcie w następnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj pusty park znowu, ponieważ wszyscy pojechali. Zaraz będziemy po prostu jeździć w ochronkach dzisiaj. Więc super, jedziemy. Tutaj ochronki nakładamy, jak widać. To będzie ostro. Dobra, nie wiem, jak to będzie, trochę mi nic nie siada dzisiaj. Dzisiaj prawie bryła teraz zrobiłem znowu. Bo zrobiłem, więc podać na mojego Instagrama, zobaczcie to, obczaić. I co?
O moim to już nie powiesz.
No tego też wbijajcie Instagram, no. I jedziemy z trikami jakimiś luźniejszymi, potem się rozgrzeję trochę i zrobię coś mocniejszego. O, rura! Nie no, jak dla mnie było. Dobra, to będzie na tyle w tym filmie. Sorry za taki krótki znowu vlog, ale musiałem wracać do domu, bo już szkoła jutro. No i co? Zostawcie łapę, suba, chcecie i siema.